Siemanko, dzisiaj popracujemy sobie na kleju firmy Fast, dokładnie Fast Extra Plus. Jest to klej cementowy wzmocniony włóknami. Jak widzicie, specyfikację ma podwyższone parametry, jest wodo- i mrozoodporny, idealny na podłoża krytyczne, takie jak schody, ogrzewania podłogowe i tym podobne. Możecie sobie także kleić metodą tak zwaną płytki na płytkę. Ten klej spokojnie się do tego nada. Do tego polecimy sobie preparatem głęboko penetrującym Fast Grunt G. Już pracowałem na tym produkcie, jeżeli by Was interesowało, czy ten grunt rozcieńczać, nie rozcieńczać, to w poprzednim filmiku postaram się, żeby karta u góry Wam wyskoczyła. Tam szczegółowo opisywałem, jak sobie stosować ten grunt. Tutaj widzicie jedno z pomieszczeń, gdzie będę pracował. Widzicie teraz nacięcia. Wykonywałem tutaj tak zwane szycie posadzki. Było tutaj dość dużo pęknięć. Wylewka robiona naście lat temu. Brak prawdopodobnie dylatacji obwodowej spowodował też takie liczne pęknięcia, które właśnie widzieliście na tym filmiku. Ta posadzka była przeze mnie szyta. Jeżeli temat szycia posadzki by Was interesował, piszcie w komentarzach, to przy najbliższej okazji oczywiście się tym zajmiemy, opiszę. No i oczywiście co, gruntujemy porządnie nasze, nasze podłoże podklejenie. I teraz zajmiemy się rozrabianiem Fast Extra Plus. Zobaczycie sobie, jaka, jaka będzie konsystencja, jak on tam się będzie zachowywał. No i standardowo do wiaderka czysta woda. Wsypujemy sobie materiał i mieszadłem będziemy sobie, będziemy sobie to rozrabiać. Pamiętajcie przy, przy rozrabianiu kleju, przy mieszaniu go, że miesza, mieszamy go, można powiedzieć, na, na dwa razy. Większość klei, jeśli chyba jeśli nie wszystkie, nawet bym powiedział, tak się robi. Rozrabiamy raz, oczekujemy w przypadku tutaj Fast Extra Plus dziesięć minut i bez dolewania wody Po dziesięciu minutach drugi raz mieszamy i klej mamy gotowy już do, do pracy. Teraz zobaczcie, jak wygląda konsystencja. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerce, ale szczególnie przy nakładaniu kleju na posadzkę czy na płytki było widać. Było widać te włókna. Tutaj jak tam się przyjrzycie, to yy, może też na którymś ujęciu to będzie, ale bardziej skupmy się tutaj, jak widzicie, na tej konsystencji tego kleju. Nie spada on ze szpachelki, a jak za chwilę zobaczycie, jest on elastyczny i no fajnie się pracuje, szczególnie jak tam byście sobie kleili na ścianach, tak, żeby ta płytka Wam zbytnio nie spadała. Klej fajny, fajna konsystencja. Oczywiście nie zapominamy o przygotowaniu podłoża. Tutaj były stare płytki, które zostały skute, no i pozostałości starego kleju, jakieś tam nierówności szlifierką do betonu. Oczywiście podłączony odkurzacz, żeby tu się za bardzo nie zapyliło i wszystko sobie, wszystko sobie czyścimy, wszystko sobie szlifujemy i oczywiście później wszystko Fast Grunt G zostało porządnie zagruntowane. Tutaj widzicie już po szlifowaniu, jak to wygląda i w odkurzaczu taki urobek, taki pyłek z tego wszystkiego. No i co, bierzemy się za klejenie. Oczywiście oprócz podłoża kleimy również płytki, w zależności jak mamy równą podłogę. Ja raz yy, grzebień stosowałem i na podłodze, i na płytkach, gdzie tam miałem jakieś dołki, a gdzie było tam w miarę równo, to klej na ostro szedł na płytkę, no i grzebień szedł na podłogę, co oczywiście później sobie zobaczycie. Oczywiście poziomica wszystkiego <laughs> pilnuje, żeby było równo. No i tutaj już tak yy, roboczo było spojrzenie na jedno z pomieszczeń, gdzie już w większości płytki było położone. No i tutaj następne pomieszczenie, gdzie pracę trzeba przeprowadzić. Oczywiście coraz mniej miejsca i z tymi klamotami gdzieś tam trzeba zawsze się przemieszczać. No i jak widzicie, w pierwszej kolejności ja sobie wcieram ten klej w podłoże, w posadzkę. Dopiero później sobie to rozciągam grzebieniem. Oczywiście takie wcieranie, co widzieliście na początku w posadzkę, również tak samo klej wcieram w płytkę. No i jak wspomniałem wcześniej, w zależności jak tą posadzkę mamy równą, to grzebień idzie również na płytkę, a jeżeli tam mam prosto, no to idzie sobie na, na ostro, na płasko. To, tak jak widzicie właśnie tutaj w tej chwili płytka przesmarowana na ostro, klej wtarty w płytkę, żeby to jak najszybciej, jak najszybciej, jak najlepiej oczywiście, jak najlepiej się to y, trzymało, żeby ten chwyt y, wzmocnić po prostu, żeby jak najlepiej się to przykleiło. Standardowo poziomica, sprawdzamy sobie wszystko. No i co? Lecimy dalej. Jak widzieliście, tutaj też płytka Była przesmarowana i oczywiście wszystkie płytki smarujemy. Oczywiste lub nieoczywiste, bo nie wszyscy tak robią. Ja tak robię i polecam każdemu oprócz typowo podłoża przesmarować klejem, chociaż tak delikatnie, cienko, ale wetrzeć ten klej w płytkę. Na pewno nie zaszkodzi, a moim zdaniem pomoże. No i tutaj rzut na te klipsy do poziomowania tak zwane, no dla mnie to jest bardziej płaszczyznowanie. No i widzicie, tak to, tak to się tutaj prezentuje. Coraz mniej miejsca, już maszyna i inne rzeczy. Już jest ciasno, ciasno, ale wiadomo, robimy. Żeby nie było, no to rzut na poziomicę, że wszystko jest ładnie równo. Zarówno w jedną, jak i w drugą stronę wszystko jest w oku, także można, można działać dalej. I kolejne pomieszczenie, można powiedzieć, że zrobione w całości. Został tutaj taki mały paseczek do dokończenia na dzień następny. Tutaj mamy korytarz. Też będzie taki dość długi, ale wąski odcinek. Standardowo poziomice wszystkiego pilnują, ale w takich przypadkach, jeżeli mamy taką dłuższą yy, linię do zrobienia, ja wspomagam się laserem. Wiadomo, że poziomicą również można, ale jak macie tam pięć sześć metrów, wiadomo, że lepiej laser. No i widzicie, tutaj też mam na, na końcu płytki laser. Tam było tak samo, jak widać zresztą na tym ujęciu, żeby wszystko nam ładnie w linii wyszło. No i tutaj widzicie kolejne etapy prac. Widzicie dwa systemy poziomowania. Sobie używam ten drugi jest taki wspomagający, ten skręcany. Używam sobie zazwyczaj takiego i takiego. No i co? Tutaj końcówka robót już przy drzwiach wyjściowych i tutaj rzut na gotowe pomieszczenie. Powiem Wam, Fast Extra Plus, fajna konsystencja, dobrze się pracowało. Mogę Wam szczerze ten klej polecić. No i co? Dzięki Wam za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Siemaneczko, cześć.